Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Romi, a to są Arenki 3 na 3. Jako iż to jest trzeci raz, który nagrywam Red Maga, jeszcze go chyba nie wrzuciłem z tego, co widziałem na kanale, więc zapraszam. Ale zacznijmy sobie na samym początku, tak jak standardowo zaczynaliśmy, od losowania osób, które wygrywały, więc przechodzimy do samych losowań. Jesteśmy już w samych losowaniach, jak ostatnio pod filmikiem dawaliście w takie komentarze, tyle łapek w górę, że dosłownie mnie zaskoczyliście, więc jesteśmy. Dzisiaj do wygrania mamy perłę, wierzchowca oraz oprócz tego 50 lekarstwa dla partnera. Dzisiaj znowu dwa losowania, dwie nagrody, dwóch zwycięzców. Losujemy. Hashtag VCek, nick Itachi, Itachi z dwoma kropkami na i, dwoma kropkami nad i, z dwoma i po prostu na końcu. Ciupasz Junior, wygrywasz. Gratulacje, wygrałeś 50 żarcia dla partnera. Zapiszemy sobie tylko to jeszcze. Tutaj jedzenie dla partnera. I jeszcze drugi zwycięzca losujemy. Coco Django. Hashtag VCek jest. Nick zostawiony. Agatio. 3 kropki elo. Nie wiem, czy z trzema kropkami to jest ta, ale weźmiemy same Agatio. Wygrałeś perłę wierzchowca, więc po odbiór nagrody oczywiście albo na grupę do mnie, link w opisie, albo po prostu odezwać się do mnie na Nostale, postaram się jak najczęściej być, bo jeszcze na razie nie odbieracie tych nagród, a przydałoby się, żebyście coś odebrali, tak? No właśnie, no więc będzie ok i już piszę perła wierzchowca. Chciałbym, żebyście po prostu odbierali te nagrody i brali udział w tym, bo to są takie drobne nagrody, ale jednak zawsze to jest coś, tak? Więc zapraszam jeszcze raz bardzo serdecznie i do zobaczenia. I przechodzimy do samych aren. A, pfue, nie potrafię pstryknąć. No i jesteśmy, moi drodzy, w pierwszej arence, którą zaczynamy. Jesteśmy już po losowaniach, więc gratulacje każdemu, kto wygrał. Zabieramy się teraz do arenek. Jakoś ostatnio to nie zdążyłem się wyrobić z arenkami na Mikołajki. Uznajmy to jako takiego mikołajkowe, po prostu wiecie, arenki, no bo po prostu nie za bardzo dałem radę. <clears throat> Wiecie, praca, te rzeczy to też swoje wymaga, więc no niestety tak jest. Jak się pracuje, się czasu za bardzo na nic innego nie ma. Resztę sobie założymy standardowo jakieś tam ogólne, takie żeby były. Ten red jest naprawdę kiepski. Naprawdę kiepski. I Sakura XDD, nie awcz, tylko graj.
No i zobaczymy, jak to będzie. Czy damy radę tym razem tą rękę zrobić, czy nie? Czy Red da radę pokarać kogoś, czy będzie tylko szturchał i delikatnie coś tam robił innym. Trafiła nam się przeciwna drużyna taka w miarę okej z Touchem. 8-9 Pyros. On może być jedynie utrapieniem dla mnie. Ale okej. Nie jest źle. 12k ze spacji, niech mi wezwie jeszcze raz od razu. Elo Romi, siemka. <laughs> Siemka, pozdrawiam każdego, kto jest u nas na ręce, więc po prostu robimy to w ten sposób. Spalmy go po prostu. Ja sobie trafiam wszystkim, więc jest ok. Dziękujemy. Ty przeżyłeś, przeżyłeś, jeszcze masz połowę HP. I o to właśnie chodzi, czyli jednak coś karamy. Co prawda nie mam za wysokich leveli, ale coś tam daje radę. Dziękujemy bardzo za rękę. Kabum. No nic, jako że to jest mikołajkowe, spóźnione mikołajkowe, chciałem wam bardzo serdecznie wszystkim złożyć, życzyć jak najlepszych prezentów od Mikołaja. U mnie Mikołaj był dosyć skromny, ale no wiecie, no. Dał mi pracę! <laughs> Można by tak powiedzieć, że uznam, że mój prezent na Mikołaja nie był skromny, ale bardzo fajny, bo wbiliśmy w końcu 2000 subskrypcji, jest nas już naprawdę coraz więcej i w coraz szybszym czasie to idzie. Chcę, żebyście pod tym filmikiem, jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, napisali hashtag red standardową, albo hashtag czerwony mak, nie będzie hashtag czerwony mak i co chcielibyście dostać. Ja na razie będę robił skromne prezenty, ale chcę po prostu wiedzieć, co ludzie mniej więcej oczekują od Siemka, odpiszemy Siemka. Chcę wiedzieć mniej więcej, co ludzie oczekują od tych arenek i raczej nie od arenek, a raczej ode mnie, żebym wiedział się, jak się przygotować na później, bo na święta będą naprawdę fajne, grube prezenty. Chwilowo takich prezentów nie mogę innych po prostu zrobić, więc tak nagrywam. Tak nagrywam. Bo tak napisałem, nagrywam, nagrywam. Nagrywam. Pach! Żeby nie było. Spodziewałem się, że będzie dużo bił. Będziesz dużo bił z tego, jako powinien. Ale <laughs> mam reda. 5-0 plus 0. 5-0 plus 0. Plus 0. Tylko pierwszy. Aha, czyli nie mogę napisać plus 0. Okej, to było ciekawe.
Czyżby Awk się trafił? Ty mówisz, że nie spodziewałeś się, że będę dużo bił, a jakoś tak troszeczkę jest pokarana, bo taka spacja i jej nie ma. Ale z drugiej strony można by powiedzieć... Aha, no właśnie, kontynuując to, co właśnie miałem powiedzieć, moją myśl przewodnią, czyli same to, że będą grube prezenty, bo... Aha, to jest władca. Okej, dałem radę, że mnie nie uśpił, więc jest w porządku, jest w porządku. Ach, ludzie, jak mi się naprawdę nic nie chce, byście o tym wiedzieli, tak, tak bardzo mi się nic nie chce. Jestem taki leniwy ostatnio, że było to porażka. Przede wszystkim dużo w pracy siedzę teraz, więc naprawdę <clears throat> możemy śmiało powiedzieć, że jest to coś. Dobra. Teraz tak, jedna prośba do was. Napiszcie mi w komentarzach, czy nie chcecie może przypadkiem jakiejś serii z, no nie wiem, coś jakby współpracy z innymi youtuberami, czyli coś pokroju Ultimate Chicken Horse, czy wolicie, żeby na kanale pojawiało się więcej jakichś miksiorów z Lola, bo sam Nostale, okej, spoko, ale chcemy czegoś więcej, chcę się rozwijać i chcę zdobywać jeszcze większą widownię i iść też w inne strony. I moja propozycja dla was to na weekendy jakieś horrory nagrywanie, co wy na to po prostu, bo na weekendzie więcej czasu, więc coś fajnego z tego mogę zmontować, a wiecie, no, to się przydaje. O, mamy bufki, bardzo ładnie, 9-0, ja jeszcze bufnę ja, żeby nie było. Nakrywasz tak. <laughs> Więc siemanko. O, Romi, witam was. <laughs> Daję radę. O, Romi. To szkoda, że dałem re. Dla śmiecia. Ech. <clears throat> Widzicie, to jest właśnie cebulactwo ludzi. <laughs> Napiszmy, czy mówi o sobie. O kim mówisz? O sobie? <laughs> Niech idzie na pietrznie i zginie. O tobie, no. O nie, ajus, ajus. Ja nie mam głównie wodę i ogień, więc zasadniczo jeżeli założę takie resy, to będzie też ok, więc wołam od razu trzeciego typa i bijemy go na całego, bo nie ma co, bo wezwał ogień, więc jest ok. No, ładnie go potyra. No jest dobrze, nie jest najgorzej. Leci kolejne przywołanie i jest to kolejny typek gość. Kurde, on też trochę bije, faktycznie.
Mamy go, mamy go! Jest! Daliśmy radę. Wyzwiemy ciebie jeszcze raz, ty też wzywasz Seba. Jedna spacja. Dziękuję! Niby tylko 5-0, niby tylko 8, Boże, niby tylko 50 joba, a jednak potrafi coś pokarać. Więc moja propozycja dla was to są weekendowe horrorki z Romim, co wy na to? Coś ciekawego, coś może mi się fajnego uda z tego pomontować, bo w komentarzach zauważyłem, że ktoś tam, znaczy ktoś tam narzeka sobie jeden typek, że mało montuje. No. To zobaczymy. Może się coś fajniejszego pomontuje. Możecie mi napisać też w komentarzach, co dostaliście od Mikołaja, żeby było to, wiecie, aktywność musi być na kanale, więc zostawcie może łapkę w górę i napiszcie w komentarzach. Pozdrawiam, witajcie przyjacielu. Pozdrawiam. I witam również. Również. Siemka Romi, witam. Witam. <laughs> Kosior 9-0. O ty, to ja idę na drugie, nie ma tak. Widzę, że ręki Reden, tak jak ostatnio na odcinku mówiłeś, trzeba dokładnie. Trzeba, trzeba. <clears throat> 5-0 plus 0, dokładnie. Pokazuje potęgę, jak to jest być red magiem z 60 element, 26 atak. <laughs> To jest zabawne. Ściągnę się odporności. Okej, pozbył się mnie całej many. Goście mnie zaorał. Ale okej, on teraz nie ma on teraz nie ma w sumie... On nie ma teraz trzeciego piorunka. Dla mnie jest jak najbardziej wpyta. Okej. Sprytnie. Mnie teraz cofnie, więc już tego nie zrobi, więc jest okej. <laughs> Ale mam pytanie. Lepiej oczywiście PvP w 100%.
A, ale mówić o PvP w 100% oczywiście, bo to jest logiczne, tak? On nikogo nie wzywa, dlaczego? Co to mu się dzieje? Jeszcze nie wiem, odporności nie weszło. To pokaramy go dwoma spacjami. Bon 8300. Ja wiem, to jest mój level i mój WQ, ale... No ale wiecie. Tak to już bywa. No, dobra, spacja, może być. Przejdźmy już do kolejnych areneczek. 9-1 musi wzywać 8-2, bo nie daje rady. To są arenki, od tego są przywołania. Ludzie, nie bądźcie tacy bardzo zawiści. Ja nawet nie wiem, jak to mam za bardzo nazwać, bo... Kurde, ludzie mają zawsze ból dupy, jak przegrywają, że no bo ty wezwałeś, no ale to jest arenka, halo, od tego one są te przywołania, żeby z tego korzystać, tak? Tutaj się nie patrzy na to, czy walczysz przeciwko 80 levelowi, czy walczysz przeciwko 96. 90 gościowi, co ma 9,6 poziom. Tu patrzysz tylko i wyłącznie na to, czy patrzysz na trzy osoby, nie oceniasz tylko jedną. Zrobisz damage tym redem? Zobaczymy. <laughs> Was rozciągnie, więc spoko. Nie wiem, nie jestem przekonany, czy zrobię damage tym redem, ale się okaże. Hop, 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 hop. Okej, poterał mnie z HP, stracił sobie lasta, więc dla mnie jak najbardziej okej. Czy zrobię damage? Chyba widzicie 10k ze spacji, że daję radę. <laughs> Dobra, zrobisz. <laughs> No i spoko. O, ten już 8-5, patrzcie. Dziękujemy. Damage się zrobi, nie mówcie, że nie. <laughs> Przywitam się, siemka. Siemak, ja zawsze piszę siemka. <clears throat> Aha, no już była ostatnia ręka, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Postaram się więcej mówić, więcej opowiadać i naprawdę dajcie znać z tymi seriami. Zostawcie, wiecie, łapkę w górę i w komentarzu, i w opisie zostawię link do dissa, którego dostałem, pierwszy autorski diss. Nie autorski, przepraszam, pierwszy diss, który dostałem o sobie. Od Antosia, Antoś jest naprawdę sztosik, więc jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się, cześć.